Siemano wam wszystkim, z tej strony Remus, a to jest moja pierwsza seria z Left 4 Dead 2, dziś ze mną gra.
Bajor. Cześć.
Dobra, zaczynamy, chodź.
Co za kurwa powitanie.
<laughs> Nie.
Czekaj. Bot. O! Warning, connect problem.
Co?
Already I hear. Okej.
Wyjebało cię?
Nie. Ja mam powiedzmy takie, od kiedy ty jesteś hostem, to ja mam tak jakby teleport.
A wiem, o co ci chodzi. Też takie miałem, ale ci z serwa nie powinno wyjebać. Znaczy, z tego. Ty fajnie, bo w tym akcjonie, nie?
Spokojnie.
Jak mi nagrywa, pisze mi na dole pod licznikiem FPS-ów, ile mam tego.
No.
Pills.
Jaki jest czas.
FPS-ów?
No masz licznik FPS-ów, nie?
Aha.
I pod tym licznikiem FPS-ów...
<clears throat> To chyba z FPS-ami jest tak zawsze.
No i pod licznikiem FPS-ów mam jaki mam czas, nie? I nagrywam już 50 sekund.
Jej.
O ty, Charger.
Ja sobie tak derpię, idę sobie, tak wiesz, derpersko.
Ej, Charger, ała!
Zabiję go apteczką.
Nie.
Czekaj.
Weź rurobombę.
Dobra, stwierdzam, że ping mi opadł.
No i to nieźle.
Tylko teraz idź przez obok tego, gdzie... Nie... Kurwa, nie, no Boże. Warning, connecting problem.
Zaraz ci się pewnie ogarnie.
Już się ogarnęło.
No będzie się tak działało, nie?
Dobra, ściąłeś wszystko.
A ty też nagrywasz?
Ta, nagrywałem.
Ale nie, czy nagrywasz teraz?
Nie, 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 nie.
Somebody's got to kill that zombie.
Nie mam programu. Znaczy miałem Frap.
No mogłeś podeśleć tego akcjona.
Miały... Nie no, miałem tego całego magicznego frapsa.
Ej, nie otwieraj tych drzwi tutaj.
Wiem, człowieku. Czekaj, to chyba nie te drzwi. O, żygi boomera.
To te drzwi. Bo się kopci koło nich, nie? To te.
To widzę, widzę.
Wow!
No właśnie, to te chyba.
O nie. Ej, kurwa, skąd się tu wziął drugi?
Proszę. Czekaj, bo powiedzmy, że zostawiłeś botom wolną rękę. To znaczy dajesz im się zabijać, ale dobra.
Jak to wolno?
Szybko, zanim się zaczną resp.
To, jak to się ustawia?
Muszą wejść do windy wszystkie.
Ale to się ustawia, żeby chodziły za tobą, ale dobra. Walić to. Chodź, weźmy do tej windy.
Hey, everybody in the elevator.
Ja jestem w windzie chyba.
Ty, to jest chyba najkrótszy poziom, jaki grałem.
Nie, to nie jest takie krótkie. Jeszcze na dół zrobimy, będzie mały dead run.
No ale to krótkie będzie, dopiero jest 2 minuty 30 sekund, no to...
My name's Rochelle. You?
Well, my name's Ellis, but some people call me L. But I really prefer Ellis because L kind of sounds like a girl's name. But if you prefer to call me L, I guess you can.
Ty, napisami sobie nawet ustawiłem, fajnie. A.
O, stary, patrz ile pingu. Wow.
Ty, o lol, zmniejszył ci się.
No, teraz nawet jest zielone.
Ty, nieźle jak nawet na hoście.
No.
Ty 40, dobra, i tak można nagrywać, nie?
I bet there's going to be something waiting for us up there, so let's get ready.
Otwórz drzwi, aby uciec.
Dobra, żygi boomera. Bierę.
Dobra, żygi boomera mam.
To ja je wezmę.
To ja rzucam i biegniemy.
To ja wezmę drugie. Rzucę.
O, czekaj, bo ja tu znalazłem bronię, wreszcie. Po tak długiej zabawie znalazłem broń, oczywiście.
Ty, ja mam tu apteczkę, weź sobie ją, jak chcesz.
Hey, can somebody cover me? I'm trying to heal.
Ja mam ten magiczny mod, który zmienia mi, że wszystkie bronie mają moro.
No to mi potem go prześlesz. A to jest krótkie, stary, to jest najkrótszy poziom, jaki grałem.
Ale wiesz, końcówka jest najgorsza na tym.
A z tym samochodem.
Tak. Wiesz, ja dzisiaj chyba z 4 razy powtarzałem, bo grałem z jakimiś nieogarami. Wow, pomóż. Dobra, czekaj, żyję.
Wziąłem sobie morfinę.
O!
Dobra, nie przedłużajmy.
Ścigam cię z pingiem.
Chodźmy, stary, teraz to się zaram częściej gra jak na hostingu. Ty nie masz pingu.
Czekaj, tu coś jest? Tak. Żygi boomera. Żygi boomera to najciekawsza broń.
Ty, Smigol. Dzisiaj sobie obejrzę na kompie dwójkę Hobbita.
Bobic.
Nie, powiem ci, że to jest o wiele, wiele lepszy film od Władcy Pierścienia.
Czy wiesz, bo Władcy Pierścienia, jak dla mnie, troszkę jakby... No było to troszkę lekko przymulanie, jak były te stawki pomiędzy tym Frodo z Fagginsem, a
Hey, look out!
Bo tam się głównie skupiają na tym,
drużyną Pierścienia.
There was some crazy shit, man!
wiesz, na tym pierścieniu.
<laughs> Kurwa. <laughs> Serio?
I chuj.
Jastrząbie gramatyki, czy jastrzębie. Bo tam się Władca Pierścienia, bo tam się głównie skupiają na tym pierścieniu.
Ty, ja najwięcej zabiłem tych. Ej, lol, jak mi FPS spadły.
Bo się ładujesz.
Wiesz, jak przeszło ten? Wiesz, jak teraz ten? Wiesz, ile trwał ten poziom od początku? Niecałe 5 minut.
Aha. Czy wiesz, jak ja oglądałem te całe Władcy Pierścienia, bo wiesz, normalnie jak się tam ogląda w Polsacie czy coś tam w TVN, to to trwa po ile?
No to krótki to jest
Po 2 godziny, coś takiego.
2 godziny. A film trwa 4.
Mam to nawet zgrane, człowieku, na VHS-ie z reklamami. Wszystko takie piractwo.
Wszystko chciał cię to zgrywać? Ty z pistolet chcesz, ale ja wolę ręczną bronią chodzić.
Czekaj, ja się ładuję z moim pingiem.
Przecież nie masz pingu.
Ale nigdy nic nie wiadomo z tym pingiem.
Zombie apocalypse ain't all that bad. Oh, yeah.
Dobra, ja sobie apteczki wziąłem. Ty, boty apteczek nie biorą. <laughs>
Władcy Pierścieni, bo tam się skupiają głównie na tym <laughs> pierścieniu.
No bo taka jest prawda. Ty, nieźle masz ping, 25.
This is true.
26, nieźle. Nie lubię tych strzelb takich.
O, nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię tego. Tutaj będzie witch, jeśli źle pójdzie.
Osama Bin Laden?
No, u mnie to jest Pains of Cupcake.
Jak chcesz piłę motorową?
Chainsaw here.
A?
Tu leży.
Nie będę wybrzydzał.
Dobra, czekaj, osłaniam cię, tylko wejść. Najbardziej tu wkurzają ten Hunter.
Hunter, ale wiesz, że go możesz odpychać prawym przyciskiem.
You hear that crying?
Jak po prostu wchodzisz bokiem, tam mniej więcej gdzie on skoczy.
Tu lubią być bronie, ale tu nie ma żadnej światowo.
Człowieku, weź sobie szczelbę, coś w tym stylu i rodzaju.
Ale ja lubię najbardziej broniami Witch. Ty, Witch, tu naprzeciwko.
Gdzie jest Witch? Czekaj, na początku trzeba Murzynowi od czarnej roboty pomóc.
Ty masz Smigola? Ty, Jezu, masz Żygi Boomera, to rzuć w niego.
Gdzie jest Witch?
No tam przed tobą. Tu patrz, tu.
Wyłącz latarkę ja.
Dobra, to już ją przegoniło. <laughs> Nie, patrz, zombiaki się na nią rzuciły.
Tak ma być, tylko obawiam się, że gramy na łatwym, bo idzie nam za łatwo.
No na łatwym.
I owe you one.
Serio?
A ty, da się zmienić poziom trudności?
Tak, musimy wyjść do tej.
Nie, da się w grze podobno zmienić, bo będzie głosowanie.
A no tak, tak.
You nailed it, Coach.
No to jak to się robi?
Czekaj, ja zaproponuję głosowanie. Zmień poziom trudności.
No normalnie. Dobra.
F1 daję w 1.
No i git. Teraz będzie trochę trudniej. Fajnie, że już nie masz takiego pingu i ci nie przycina. Ty, przecież ona tu przed chwilą była, lol.
Najwyraźniej miała inne plany.
To jest stary... Na multi jak się gra, to jest boskie.
Czy wiesz, bo ta gra bez modów i bez multi to nie jest gra.
No ja mody dzięki tobie mam, dlatego koniarz nie chciał grać, bo nie miał modów.
A dałeś mu mody i zaczął?
No pokazałem mu potem mody, nie? I powiedział, że sam ogarnie, ale już od tej pory się już na Facebooku nie Jezu, na Skype'ie nie zaczął pokazywać. Nie wiem jak gdzie.
Czekaj, bo tam jest boomer.
A tu jest i boomer chłop, i boomer babka chodzą.
Z przodu. Tak. To jest chyba parodia tych całych amerykańskich, bardzo zdrowych rodzin.
Ty.
Dobra, teraz szybki dead run.
Ale założę się, że na tym moście do... Ty, tu jest ten benzynka. Będzie tank. Ej, Hunter, Hunter! Ty, udało mi się, udało mi się.
Odpychaj prawym. Przewiduj tam na przykład jak on leci, wchodź bokiem w jego skok i dawaj prawy.
A nie, naprzeciwko na mnie leciał, udało mi się go odepchnąć.
Czekaj, bo tu jest jakiś ten banner i tu cały czas pisze coś. Ceda Evac.
Ale pierwszy raz coś takiego widzę tu.
Liberty Mail. Mal. Nie, kuźwa, nie wiem jaki mam akcent. Zapewne zły.
Czekaj tu.
I don't know who started this shit, okay?
Pięknie.
Zraniło się to?
Tak troszkę.
Fire right now.
Czekaj.
A ty tank, o fuck! Ej, pomóż mi!
Boże, zamykajcie te drzwi.
Ja je zamkłem.
Ja wychodzę. Idę płonąć gdzie indziej.
Ulecz się może. Ty, to drzwi.
Murzyn zostawił brudną robotę, znaczy czarną robotę komu innemu.
Ne. A tank zginął.
Dobra, spaliłem go.
Ty, Smigol! Smigol!
<clears throat> Szkoda, że nie ma modu, że wygląda jak Smigol, tylko że mówi jak Smigol.
No fajnie by to by było.
Czekaj, czekaj, czy to jest kolejna pipa? Nie, no tak, jest.
Ty, tu są bronie, tu jest snajperka. Jakaś To ja sobie ją wezmę w takim razie.
Snajperka się na chwilę tutaj przyda.
Ale ja mam takie fajne moda. Ty. Ta to pluje kwasem.
I'll hold on to these pills.
Troszkę jakby mnie zwalnia.
Hey, jump onto that truck.
Co cię zwalnia?
Well, I'll be damned.
A właśnie zgrałeś sobie ten mod na krew?
Fireproof zombies.
Tak, dawno. Ktoś mi przesłał. Fajnie to będzie wyglądało. Ty, dopiero 10 minut nagrywania to live.
Hey, I'm reloading.
Kuźwa, chciałem strzelić w zombiaka, strzeliłem w bak. Ktoś musi.
Dobra, chyba nie zginę, jak stąd spadnę.
Tak, zginiesz. O nie, nie zginąłeś.
Ty, jaka banda, ty.
No, ja zginąłem. Znaczy, leżę.
Gdzieś mało HP.
Hey, I think I hear one in there.
No na mnie się musiał gówniarz.
Spoko, zdjąłem go. Uważaj, Hunter.
Gdzie?
Już po nim.
On fajnie u mnie wygląda jak ten upadły asasyn tym wikingiem siedzę.
Gotta find me some helpers.
Dobra.
Znaczy, bo ja ci dałem jeszcze mod na Mount and Blade. Właściwie to ja ci mogę za free dać Mount and Blade, bo mam...
Co to jest?
To jest... Jakby to powiedzieć... To zależy od fabuły, ale zwykle to jest tak, że jesteś losowym gościem na terenie jakiejś bitwy, znaczy na terenie jakiegoś konfliktu zbrojnego w jakimś losowym państwie. Czekaj, mam amunicję magiczną.
Ja dzisiaj widziałem na YouTube, jak są te dodatkowe dodatki.
Na YouTube.
Nie?
Dodatkowe dodatki, na
No dodatki te, co się tam gra, nie? I to zarąbczaste.
modyfikacje od fanów.
No i ja widziałem, to zarąbczaste.
Hey, I recognize this. That gun store's just up ahead.
To ja mam taki jeden, że właśnie jest Lord of the Rings i tam mniej więcej to wygląda tak, że kryjemy jednej jakby palisady, ta palisada po jakimś czasie wybucha.
To nawet.
Jest nawet tam chyba Legolas jest pokazany.
Ty, tu jest Witch!
O stary, tutaj jest zarąbiste.
No to są bronie, o taki full wypas.
This is
To jest dość długa misja. Dobra. Znaczy może nie full wypas, ale jest więcej.
No tak. Ty, akacza se wezmę.
Dobra, znalazłem apateiczki.
Albo spaza. Czekaj.
ammo. Hey, some guns here.
Co chcę tu wziąć? Ja wezmę se akacza. Celownik do niego. I tu jest pistolet Ricka Grimesa.
First aid.
O, czekaj, tu jest ten. Tu jest celownik laserowy.
Hey, y'all cover me. I got a heal.
A tu jest pistolet Ricka Grimesa, jak chcesz.
Jak coś, to teraz będzie mini dead run. Kuźwa, stanąłem na czymś.
Trzeba... Ty na półce, co?
Tu będzie mini dead run za chwilę.
Ale ty, znajdź mi jakieś fajne mody, znaczy wyglądy do tych strzelb, co tu są.
No to ja mam cały ten wygląd strzelb, że są w moro.
Ty, co tu jest?
Dobra.
Dobra, chodź.
Właściciel sklepu. Tutaj trzeba będzie kole przynieść, jak się nie mylę.
No.
Weź. No kole ta.
Czekaj, co to jest? Pilsy. Wolę pils.
Daj mi... A jest morfina?
Adrenalina jest.
A, to sobie wezmę.
Grabbing a shot.
Dobra, chodź.
Idę już.
Stary, to trzeba to zrobić szybko.
No to zrobię tak, ja będę stał przy wejściu, a ty pójdziesz po kole.
Okej.
Dobra, idź. A ja granata jeszcze rzucę.
Pipe bomb all the way.
Nie, nie, jak na razie nie rzucaj, bo muszą wejść, a nie wyjść.
Dobra, idź, ja będę przy wejściu patrzył, kontrolował. Dopiero nagrywamy 13 minut.
I'm a reload.
Nagrywamy.
Ej, ten celownik jest przydatny.
Dobra, teraz chodź, kryj mnie. Bo teraz będzie najciekawiej. Ja nie mogę tu wskoczyć? Mogę.
Dobra, idź.
Uhu, nie wiedziałem tego.
Ty, coś tych zombiaków coś tu nie leciało.
Czekaj, bo cała chmara na mnie leci.
Ej, tych zombiaków coś tu mało leci.
A, bo robimy to dość szybko. O, właśnie idzie ta większość.
Osłaniam cię.
Reload.
Okej.
Chodź jeszcze do tego sklepu.
Bear yours down.
Czekaj.
Let's get out of here.
Bo on obiecał, że coś tam zrobi boom.
Wybuch, wybuch.
Hope you don't mind. I'm gonna take this first aid kit.
Że nam oczyści jakąś drogę przy barykadach.
Ja sobie tu amunicję uzupełnię.
Reloading.
Ammo uzupełnić możemy.
Tak jakby nie zamknęliśmy drzwi.
Dobra, chodź, idziemy.
Laser sights here.
Zamknęliśmy, tylko one je rozwalili.
Nie, nie, nie. Ja je za chwilę, przed chwilą zamknąłem.
Dobra, chodź, bo tu przez ściany wylatują.
Bagują się.
No, można tak powiedzieć.
O, mam tą piłę motorową. Przed chwilą mogłem ją wytestować.
Hey, watch out!
Polecam.
Don't stop fighting. Reloading.
Chyba nie. Ej, jutro nagramy z rana tak odcinek, no kolejny.
Ej, czekaj, bo ktoś został tam.
Bot. Jebać bota. Niezły masz ten pik, stary.
Co ty robisz?
No, bot się... Dobra, zostaw tego bota.
I tak już końcówka prawie.
Tu będzie boomer, boomera słyszę.
I swear to God, Cedar better be in that mall.
Boomer jęczy.
Wyłącz latarkę na wypadek. O, jest.
Y'all know you shot me, right?
Ale mnie na multi wkurza boomer. Strzały i po tobie, to jest wkurzające.
A właśnie jest ta opcja multi, gdzie można grać zarażonymi, to właśnie boomerem jest.
Ej, cofnij, odwróć się. O, dzięki. Ty, już się bot pojawił.
Czekaj, pozwiedzajmy namioty i kibelki.
Ty, jest amunicja wybuchowa chyba.
Fire bullets here.
Nie, zapalająca się, chodź, masz.
Hey, everybody. Let's grab some incendiary ammo.
Nawet twoja apteczka została.
Ty, to jest M4.
Guns right here. Yes.
To?
Ulubiona broń Billa z pierwszej części.
Jaka?
No M4 to jest jego ulubiona broń. On z nią...
Ja nie lubię, ja tu zbyt nie lubię Akasu, bo jest zbyt rozrzutny. Celuję w zombiaka, to lata nad zombiakiem, gdzie popadnie.
Ale trafny.
Patrz, widzisz, patrz. Trudno mi to trafić, kurde. Ty, ja słyszę tanka?
Słyszę Chargera.
Kurde, zombiaki mnie biją. Idę pomóc temu botowi.
Od czarnej roboty.
Seriously.
Dobra.
Idziemy do środka, pierdzieli. Dobra,
Chodźcie, ja was kryję z mojej piły.
jak na razie to jest 15 minut, nie? No to dalej gramy dalej.
Hey, I'm reloading.
Okej. Czekaj, my jesteśmy teraz w tym centrum handlowym, czy będziemy się wlec?
That's how it's done, right?
Teraz centrum handlowe będzie. Chyba. Chyba tak, tak.
A potem wóz. Wóz, przewóz.
Ty, patrz, Murzyn miał najwięcej.
No.
Ja byłem ostatni. Kurde. Ale ja nie lubię tank. Był tylko jeden tank.
Tanku.
O, Witch. Boś ty pewnie rzucił też Igi Boomera, dlatego.
No to tak, tak. To miałem asysto kill, uderzenia jakby. Wiesz, graliśmy na łatwym przez chwilę.
Dzisiaj... O, do walki wręcz ja mam najwięcej. Bo ja lubię strasznie siekierą napieprzać, albo tym, wiesz, tomahawkiem. Co dodałem. Dobra. Ale nie wiem, po co oni to pokazują, że wiesz, ile zabiłeś tym. Od razu się powinno zaczynać.
Ale to jest, wiesz, wolisz czekać patrząc na jakiś obrazek, czy wolisz czekać patrząc na statystyki?
Też wolę statystyki, nie?
No właśnie.
Ale ja myślałem, że wiesz, od razu. Kończy się, czeka się tam kilka sekund i się ładuje.
Okej, jestem i mój bot, który grał przed chwilą mną, wziął apteczkę, ja, Boże, nie apteczkę, snajperkę. Bardzo mądre.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, coś mi się stało, to
Coś ci się stało. Pewnie chodzi o ten pierścień.
ścięło mnie.
Czekaj, bo ja tu nigdy nie byłem tak właściwie. Wreszcie mam okazję pozwiedzać to centrum handlowe.
Nie.
Damn, you're good.
Ej, człowieku, ja chcę zwiedzać centrum handlowe. Galeria.
Dobra, walić, chociaż na górę.
Czekaj. Słyszę tanka.
No i jest tak.
To chyba lepiej na dole się chować pomiędzy szufladami niż...
Podpalę go. No już się pali. Czemu mnie go... Ty... Ja go podpaliłem i on się zgasił jakoś. Pomóżcie mi tu na górę.
You have to learn yourself.
Dobra, dzięki.
Dobra, boty przynajmniej są celne.
I owe you one.
Czekaj. Przynajmniej ej, skończymy ten jeden poziom dzisiaj, powiem ci szczerze, bo to szybko nawet leci.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Ten ostatni jest dość długi. Chyba że zrobimy to tak szybko.
Z karnistrami? No, chociaż wiem, co zrobimy.
Tylko że boty...
Ja pójdę na górę i ci karnistry będę zrzucał.
To będzie dość trudne.
Ej, śmigol, śmigol.
Szczególnie, że trzeba wejść na dwie...
Głupi jockey. Nie, to nie będzie trudne. Ja ci z góry będę karnistry zrzucał, a ty będziesz tankował.
Dzisiaj właśnie byłem tym, który zrzuca kanistry. Się nawet pochwalę.
Dobra, chodź szybko, żeby to tak, wiesz, w miarę szybko poszło.
Czekaj. Tędy przez ten brodzik taki jakby pseudo. O, ktoś umarł z akaczem w rękach.
Tu jest kałasz.
Masz pajpę, coś w tym stylu?
Nie. Wezmę sobie antybiotyki.
To są pilsy, ale dobra.
Ale inaczej antybiotyki.
Czekaj, teraz będziemy szli do jakiegoś sklepu, jakoś tak? Włączymy alarm.
Tak.
No kurwa, witch.
O, sama
Cofka, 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 jedziemy drugą stroną.
ty, Hunter.
Wyłącz latarkę, jak ją widzisz.
No nie no.
Człowieku, co ty zrobiłeś?
No Hunter mnie złapał.
No.
Stary, cofaj się, cofaj się. Jakim wałem mnie wziął? Kurde, ten jebany witch. Daj no apteczkę.
Hey, watch out! Hey, thanks a lot.
Dobra, apteczka mi się przydała. Dzięki. Kurde, idę sobie idę sobie, a tu nagle Hunter się na mnie rzuca i...
Te boty jakoś zawsze pierwsze były z apteczkami. Ale witch była dość daleko, nie tędy, nie tędy.
A to nie ten. A, no.
Zwykle witch była gdzieś tutaj. Dobra, pozwiedzajmy tu.
Ty, co to jest? Manekin, jak się wystraszyłem. O, kałasz. Wow, co to jest? Co tak rąbło? Da się ten kwas ominąć? Da się.
Da się, znaczy nawet jak jesteś w powietrzu, to on ci zadaje.
Ty! Ej, ty widzisz, jak się ten zombiak zawiesił?
Shoot me again, I dare you.
Patrz.
Widziałem, widziałem. Ammo mi się kończy. O, apteczka.
Pierwszy raz tak widzę zombiaka.
Coś dla mnie.
To se weź.
Hey, some guns here.
Ty człowieku, tu są apteczki nawet w kiblach.
A to chyba się już nie... A tu się już nie za długo kończy.
W muszlach klozetowych.
A tu się chyba nie za długo już kończy, to... Ty, zombiaka przedziurawiłem.
Tędy.
No.
Ammo mi się skończyło. Może znajdę jakieś.
Pistolecik.
Pipa. W kiblach poszukaj. Tylko drzwi nikt nie zamknął. Człowieku, serio!
Sorry, nie widziałem, że te drzwi. Myślałem, ja nawet nie przeszłem przez to okienko. Ja gdzieś dołem weszłem. Chodź tu szybko, jesteś mi potrzebny.
Pedłem.
Idziemy. Ej, nie patrz na to, od razu wal.
Dobra, zapierdzielamy, mam katanę.
Ej, Hunter, Hunter.
Pieprzyć huntera.
Katana. Samuraj. Dobra, idziemy. Chodź szybko.
Ty prowadź, a ja ciągnę koniec z końcem.
No okej.
Dobra.
Ty, te zombiaki się zabugowały i się biją w trójkę.
O, zawsze trzech zombiaków mniej.
Trzy zombiaki mniej. Już prościej.
No.
O kurwa, pomóż, pomóż, pomóż!
Idę, lecę, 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 lecę.
Obym nie spadł. To będzie najgorsze. Umtar.
Albo wiesz, skończymy tutaj na końcu tej mapy.
Na końcu tego końca.
No, o.
I got some ammo right here.
Pilsy mam.
Wow, już prawie zamknąłem alarm.
Widzę, widzę, widzę. Wyłączyłeś go przecież.
Stary, zaraz to mnie skopią.
Przecież ten alarm został wyłączony, a się dalej respią.
O, babka zamknęła drzwi. To człowieku, to jest chyba najbardziej ogarnięty bot, jakiego przed chwilą mogłem ujrzeć.
Ne. Ty zombiaki się tuczą. Boomer.
Zombiaki nam będą plecki robić.
Boomer.
Down here.
Exit. Chyba już jest koniec.
O Boże, teraz będziemy się przez tą taką firmę podziemną przeciskać.
Nie, tu już jest na górze jest koniec. Zbliża się atak.
Pisze ci to?
No, bo ja se wziąłem na polskie napisy, że mi widać, nie?
Czekaj, niech rozwalam trochę. No to ja też mam. To standardowo jest. Czy wiesz,
Nie, ale ja sobie chciałem ustawić, nie?
w przeciwieństwie do ciebie, ja za tą grę zapłaciłem, to wiesz. Czekaj, rzucę fajta.
To darmowa była, to co? Jak dają, to brać, jak biją, to uciekać.
Wiesz, jedyna darmowa gra, w którą wpakowałem hajs, to jest chyba Team Fortress.
Ty! Witch, witch. Witch, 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 witch jest.
Nie mam żygów boomera.
A ja jestem już w set house'ie.
Safe. Safe, to jest safe, to znaczy bezpieczny. A set? Nie wiem skąd sobie... Czekaj, wkurzę Witch, gdzie jest Witch?
Ty uciekaj tu.
O kuźwa, dwa boomery.
Rodzinka. I ja wkurzę witcha. Już wkurzyłem. Lepiej chodź, bo wkurzyłem.
Pomóż! Okej, sam sobie pomogłem. Ona tu biegnie, czekaj.
Ginta, ginta, ginta.
That's how it's done, right?
Jaki far.
A co, wbiegła już prawie?
Tak.
Szybko dość biega. Jak na martwe coś.
Atrium. Ty, patrz. 1600 miał.
Powiem ci tyle, boty są celne i boty wiedzą, gdzie biec. Czy głównie to boty biegają za tobą, ale jak już coś robią, to sensownie. Oprócz tego, że zamiast defibrylatorem biorą apteczki, to więcej zarzutów nie mam.
Dobrze. Załaduję się i zakończymy odcinka pierwszego. Jutro, wiesz, jutro tak z rana bądź to też to tak się nagra.
Kurwa, z rana, człowieku, to ja śpię.
Dobra. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu.
Just the best stock car racer of all time.
Ja nie...
Proszę, proszę, proszę o lajki, subskrypcje, ty.
Try reading a book sometime.
Dajcie mi lajka, bo ja jestem biedny, w ogóle subskrypcję też
That man is the pride of Georgia. I would take a
No
dajcie.
bullet for that man.
tak, no tak, jak Bajor mówi. Dobra, żegnam się z wami Remus i
I ja, czyli Bajor.
Bajor. Dobra, na razie.